Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to jest Battlefield trzy podbój na pustyni Bandar, czyli gramy w dodatek Aftermath, bo wasza prośba była taka, abym spędził rundę w czołgu oraz żebym zagrał z A dziewięćdziesiąt jeden na jakiejś mapie z Armored Kill, czyli bitwy pancernej, czy tam walki pancernej, czy whatever to się nazywa. Nie lubię tego dodatku, naprawdę go nie lubię, ale powiedziałem okej, dobra, jeżeli chcecie zobaczyć mnie w czołgu, jeżeli chcecie zobaczyć mnie w tym dodatku, no to dobra, niech, niech wam cholera jasna będzie. Także gramy na jakimś brytyjskim serwerze, niechże tutaj poprawię mikrofon, który ma w zasadach No Pro Pilot. Ponieważ wydaje mi się, że ten dodatek tak naprawdę niszczą jety, gdzie jeden świetny pilot jeta potrafi zdominować całą mapę. Na początku dominuje inne jety i helikoptery, więc nie ma w ogóle lotnictwa przeciwnika, a skoro nie ma lotnictwa przeciwnika, to przeciwnik ma również przewagę w pojazdach pancernych. I tak to się dzieje, taka cała dominacja. Także zasada, żeby nie wprowadzać, że na serwie ma nie być ludzi, którzy umieją dobrze na przykład pilotować, jest bardzo dobra moim zdaniem i zwiększa ona niejako balans, który jest w grze. Szczególnie ten dodatek potrzebuje właśnie takiego balansu, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale generalnie myśliwce są to jednostki kompletnie niezniszczalne z ziemi. Kompletnie niezniszczalne. Jeżeli jest naprawdę dobry pilot myśliwca, to on potrafi doskonale, ale to doskonale unikać yy, jakiegokolwiek ostrzału, yy, nawet z yy, pelotki. No właśnie, Bolek, zwolniło się miejsce, tylko cholera nie mam odpowiedniego ustawienia w czołgu akurat. Doskonale potrafię unikać wszelkich, ale to wszelkich, mówię wam, e, e, pojazdów przeciwlotniczych i tak dalej, i tak dalej. Wow. Więc e, no tak to niestety jest. E, jety, jety są kompletnie overpowered i tak to było w Battlefieldzie dwójce, nie drugim, dwójce, Battlefield dwa i tak to jest w tej części Battlefielda. Kurna, bardzo złe dodatki założyłem.
No widzicie, jak tutaj nasze lotnictwo się zaczyna rozprawiać z przeciwnikiem, a ja nie jestem w stanie obrócić w miejscu i obydwoje z Erufenem tutaj utkwiliśmy, można by tak powiedzieć. Ja tutaj mam jeszcze Javelina, ale jak widzicie, nie przysłuży mi się zbytnio w tej chwili. Yeah, baby! Eat that shit! Generalnie trafiać w, trafiać w helikoptery nie jest za trudno, szczególnie jeżeli latają nisko. Dosyć, jeżeli jesteście blisko, one latają nisko, no da się przewidzieć, da się przewidzieć, w jaki sposób ten pocisk poleci, ten helikopter również. Natomiast no już znacznie, znacznie większym wyzwaniem, znacznie większym wyzwaniem jest, słuchajcie, trafienie w myśliwiec. I to jest już raczej kwestia albo farta, albo braku umiejętności pilota myśliwca. Takie jest moje zdanie w tym temacie. To jest chyba za daleko. No, a podjedziemy sobie trochę. Także mam takie wrażenie, że w tej chwili siły naszego przeciwnika są... Ojej, szkoda. Są brutalnie zdominowane przez e, wrogie lotnictwo, co właśnie sprawi, że nie będą mogli podjąć równej walki, chociaż widzę, że mają trzy punkty, no to nie jest tak źle przecież, prawda? Ajajaj. A, ładnie, ładnie, chyba Belek go załatwi. Jak widzicie, ja się nie specjalizuję w czołgach zupełnie, więc powiedzmy walka tym rodzajem pojazdów na odległość czy, czy na bliski kontakt nie jest moją mocną stroną. Zdecydowanie. Ale może uda się coś ugrać. O, jest czołg, jest czołg. Aha, unieruchomienie. Wiem, że on wysiadł. Wiem, że on gdzieś się tam kręci. Kurze jajo jest świadom przeciwnika i go zajdzie, bo widzi go ładnie na minimapie. Więc bardzo dobrze, bardzo dobry partner, jak sami widzicie. Ajej. O, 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 helka, helka, helka. Fuck it.
E, to jest ziomuś. Tutaj jest ziomuś. Był, jest, jest nadal. Widzę go na minimapie. Jest oznaczony. Użyjemy sobie shotguna, czyli kartacza. Shotgun to jest taki kartacz w pancerniakach, bym powiedział. No jest. I się załatwiło. Ja tutaj nie mam oczywiście komunikacji z moim składem, ale przed nagraniem tego filmu po prostu powiedziałem im, żeby wsiadli w pancerniaki, kurna, będziemy nakurwiać. To się właśnie dzieje, tylko w tej chwili obrywamy, coś mi się zdaje, z kanonierki. Aha, mhm. Niestety jesteśmy trochę na przegranej pozycji. Spróbujemy się tutaj osłonić. Jasny gwint. Nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, co do mnie strzeliło. Okej, dobra, już wiem. Próbujemy tutaj jakoś tego pana wywabić. Dobra, mamy to. Kurzeja nas naprawia ładnie. Nie wiem, czy dostrzelę do tego gościa. Oj, chyba się wpieprzył w niego myśliwiec. Nawet nie wiem, gdzie ten nabój leci, szczerze mówiąc. W ogóle nie jestem, nie jestem tego świadom, tak jakby. Ale chyba Belek go dorwał. Dobra, jedziemy w takim razie na ten punkt. Nie ma co się pchać na pozycję wroga za bardzo, ale myślę, że jazda na to E będzie dobrym rozwiązaniem. Generalnie powiem wam tak, no... Ach. Armored Kill, ta mapa nie, mapy z tego dodatku nie nadają się zupełnie na dziewięćdziesiąt jeden. A dziewięćdziesiąt jeden jest to naprawdę bardzo dobra broń technika, ale niestety nie na takie odległe mapy, nie na takie odległości. Tutaj bym proponował na waszym miejscu wziąć sobie A C W R-a albo... Oh, shit. A C W R-a albo M cztery jeden. Jest to, są to naprawdę bardzo dobre... Aj, za wysoko się wzniósł. Tam... Damn it. Kurna, nie znam się na celowaniu tym gunwem. Dobra, koniec.
No, coś we mnie trzaska, ale zupełnie nie wiem co. A, ten. To było działo przeciwlotnicze na ich rozstawieniu. <laughs> To jest właśnie najlepszy sposób na nabijanie sobie wysokiego skilla. Skill to jest jedna z wartości w statystykach naszego żołnierza. Nie ma ona nic, no dobra, no ma ona coś wspólnego z, z faktycznym skillem naszym, jako takim umiejętnościami, ale generalnie najlepszym sposobem na nabijanie sobie tej statystyki jest po prostu wejście w Sirama i strzelanie z bazy. Nie wiem, jak to jest wysoko. O. Aha, no nie, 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 nie jestem w stanie, kurna, strzelać. Um, widzieliście? Niby wystrzeliło, ale tak naprawdę nie wystrzeliło. A to chodzi o to, że jak już straciłem z zasięgu, to gunwo. Ajajaj. Zawsze, kurna, czuję, że jest po prostu blisko. Puścił flary chłopak, więc jest szansa na to, że cokolwiek mu zrobimy. Ale jeżeli to jest dobry pilot jeta, to kompletnie nie ma takiej szansy tak naprawdę. Niezniszczalne są, są e, myśliwce. Mm. Także no, ja tutaj uważam, że dosyć trudno jest w ogóle, powiedzmy, ogarnąć to, tak? Zbalansować, zbalansować um, versatile, takie słówko. A kurczę, tylko nie wiem. Fuck, nawet nie strzeliłem w tą piczę w ten sposób, kurna. Bardzo trudno jest zbalansować... Um, nie wiem, nie wiem, kurna, jak to powiedzieć. Bardzo trudno jest zbalansować stosunek myśliwców do pojazdów naziemnych, do piechoty, bo z jednej strony można je tak znerfić, że one nie będą, że każdy piechociarz jest w stanie zniszczyć właśnie igłą albo innym narzędziem przeciwlotniczym, a z drugiej strony trudno jest zbalansować, bo jeżeli z drugiej strony no nic takiego myśliwca nie, nie zniszczy i wtedy wtedy jest tak jak w tej chwili, no. W tej Kurna, jak ja mogłem w to nie trafić? W tej chwili nic go nie jest w stanie zniszczyć. Ten myśliwiec jest niezabijalny, że tak powiem. No dwa razy go jebnąłem, no rozleciałby się. A ten ma y, pancerz.
No nie, taki, myśli, taki niszczyciel czołgów jest mnie w stanie rozwalić. No ja sobie zmienię na shotguna. Kurczę, trochę się zamotałem tłumacząc wam, że, że trudno jest o taki balans. No bo z jednej strony mamy albo coś takiego, że, że po prostu nic nie jest w stanie zniszczyć tego, tego pojazdu, a z drugiej strony mamy coś takiego, że... I ja też nie trafiłem. No okej, a z drugiej strony mamy coś takiego, że mm, myśliwce są zupełnie do dupy, tak? Więc trudno jest sobie z tym wyborem, powiedzmy, poradzić. Panowie zdaj spróbują, ale no, wiadomo, że on tego nie słyszy, a naprawia i go zniszczy. A to naprawia co innego. Chyba że już go rozwalili. No, słona. Cholera. Oczywiście, że gdybym zaczął do nich strzelać, to zabiłbym ich obu, ale <laughs> nie chciałem sobie odbierać tej przyjemności niesamowitej. Okej, słuchajcie, zrobimy zamiast termowizji... Gdzie jest opancerzenie? A nie, mam jednak opancerzenie, lolo, lolo. No to dym maskujący będziemy musieli wziąć zamiast termowizji. Myślę, że to jest znacznie bardziej przydatne, żeby nas, jak ktoś nas namierza czy coś. Okej, startujemy znowu na rozstawieniu. Jak widzicie, liczba ticketów nam maleje. Na początku zaczęliśmy ich tam przejmować, trochę się mi ich żal zrobiło, a teraz już jest gorzej, że tak powiem. Hmm. Damn it. Nie wiem, czy w ogóle coś tutaj jeszcze zdołam rozwalić. Jest to serwer na trzydziestu dwóch graczy i jednak ta mapa wymagałaby czterdziestu ośmiu uczestników walki, a nie takiej małej ilości, no ale trudno co zrobić. Tu panowie chyba przejęli bez, bez problemów większych. A Zalisz, dobrze było coś zaatakować innego. To nasze G jest w tej chwili przejmowane przez wroga.
Szczerze mówiąc, te niszczyciele czołgów są słabe. Czołg z nimi wygrywa bez jakichś większych trudności. To po pierwsze. One są szybsze, to trzeba im przyznać, no ale właśnie niszczyciele czołgów to się nawet nie nadaje na taki tytuł, no tak naprawdę. No. A Jezus, mało brakowało. No i traf tutaj znowu mało brakowało. No i traf tu, panie, z takiej, że tak powiem, odległości w tego gościa. Nie przewidzisz tego ruchu, kurna, te pociski moje latają, latają, ale nic nie są w stanie zrobić, no. Mhm, no na pewno strzelanie z takiej odległości do latadeł nie jest moją najmocniejszą stroną, że tak powiem. Tutaj kolega potrzebuje... No dobra, zgarnąłem tego fraga. Za kolegę. Za belka. Zwalimy sobie... Oż ty w mordę. Ojej, srut, sprut, srut. Nadjechał z tyłu. W ogóle nie orientowałem się, kto do mnie strzela, szczerze mówiąc, no ale... Ciekawe, czy oni dominują w powietrzu, bo jest to bardzo, bardzo prawdopodobne. Tutaj chyba coś mamy. Mhm. No niestety na, na tych niszczycielach czołgów nie mam e, żadnych, żadnego pancerza dodatkowego odblokowanego. Praktycznie tym nie grałem. Ach, ciągle mi się wydaje, że o, o milimetry po prostu. Patrzcie, pięćdziesiąt pięć i, i koniec, już po mnie. Dwa strzały i już się jaram. Gówno, a nie niszczyciel czołgów, tak powiem wam. A może ja tym nie umiem grać, no. To jest bardzo prawdopodobne. To jest bardzo prawdopodobne. Są znacznie lepsi ode mnie goście. Jak doskonale wiecie, ja jestem po prostu piechociarzem, a nie czołgistą.
Znowu jest walka. dziewięćdziesiąt dziewięć! dziewięćdziesiąt dziewięć asysty, widzieliście to? Po prostu jeden wielki lol, kurna. Cholerny niszczyciel czołgów, ale ja też nie byłem w stanie w niego trafić. No i siedem ticketów do końca. Żadnego playa nie uda nam się tutaj zorganizować. Około osiemnastu minut materiału, może trochę więcej. I przemy kawalkadą na punkt F, ale już się tam nic nie uda ugrać. Możemy sobie jeszcze popróbować walnąć do tego helikoptera. Tutaj piloci helikopterów nie mają łatwego zadania. Także słuchajcie, no to była moja walka w czołgu, niszczycielu czołgów, e, łamane na e, dziesięć do czterech. Oczywiście tutaj są znacznie lepsi gracze ode mnie. szesnaście jeden był jakiś koleś z przeciwnej drużyny. E, także jeszcze raz chciałem podkreślić, że jestem po prostu piechociarzą, a Armored Kill uważam za najgorszy dodatek do Battlefielda właśnie w związku z tym, że e, samoloty, odrzutowce nie są kompletnie zrównoważone, są overpowered, nie da się ich zestrzelić ze Stingera, nie da się ich zestrzelić z igły, ogarniętego pilota nie da się namierzyć z Javelina, z Soflamem, nie da się rozwalić go z peloty, nic się mu nie da zrobić, oprócz tego, że musi wbić na serwer inny pilot, który będzie bardziej ogarnięty niż on. Także tutaj jest taka nierównowaga, mam nadzieję, że w B F cztery tego nie będzie. Ja dziękuję wam za to, że byliście ze mną do końca. Do zobaczenia na polu walki, trzymajcie się, hej, hej.